Dziś sprawdzimy najdziwniejsze i najbardziej popsute mity z trybu kreatywnego. Dla przykładu na tej mapie jest ukryte pomieszczenie, w którym znajduje się vending machine z Renegade Raider. A to czy uda mi się ją zdobyć czy nie, zobaczycie w dzisiejszym odcinku. Podobno można zrobić Giga Rifta, wystarczy tylko użyć szczeliny.
A ja w tym momencie muszę milion riftu skopiować w jednym miejscu. O! I muszę teraz to biec.
A ja muszę patrzeć, jak to <laughs> wygląda i faktycznie jest to ogromne. Sądząc po dźwięku, skopiowałeś ich z jakiś miliard. Fajnie to wyglądało.
Co najmniej.
A mit potwierdzony. Podobno, kiedy wlecimy na desce surfingowej na crashpada, to będziemy nas odbijać ona coraz wyżej. Kepciu, jak myślisz, ile metrów dolecę w powietrze?
Sto co najmniej, al... Ty, lecisz coraz wyżej! Ale...
Nie, właśnie nie lecę.
A.
Cały czas byłem jeden przecinek dziewięć metra maksymalnie. Coś tu nie działa.
W tym momencie spróbuję ze Sky Limitu. Maksymalnej wysokości, czy się uda. Jak obstawiasz, Manoyek?
Myślę, że nie trafisz.
Trafiłem!
Ty, ale...
Aha! Aha!
<laughs>
Przecież fizyki tu oszukana jest!
No, niesamowicie się odbija. No nie jest to widowiskowe odbijacze, u tego pana to się odbijało na tysiąc metrów do góry, więc no niestety, mi to balony jak nic. Podobno można zadać kilkaset tysięcy obrażeń mieczem. Zrobiliśmy wszystkie ustawienia szalone. Jesteś gotowy, Kepciu, dostać wciry?
Właśnie nie wiem, czy jestem, no.
No, podchodzę do ciebie. trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy! Ej, nie wiedziałem, że to zadziała. Myślałem, że tak z dziesięć tysięcy to dużo. Ja cię będę dzisiaj cały dzień nawalał.
Nie no! No!
<laughs> A zobacz, ile ty bez tego ulepszenia.
dziewięćdziesiąt tysięcy!
No okej, czyli ulepszenie jest mocne. Kepciu wam napisze w komentarzu, jakie ustawienia trzeba było zrobić, prawda?
Tak, tylko napiszcie komentarz, że chcecie mieć ustawienia, to wam podam.
A mit jak najbardziej potwierdzony. Podobno jesteśmy w stanie zobaczyć odbicie mapy z pierwszego rozdziału. Kepciu, gotowy jesteś?
Co? Serio?
To jest klocek, który ma odbijać. Szyba taka. No i jak widzicie, ja tam gdzieś tam sobie chodzę, Kepciu tam sobie chodzi. W tym momencie wszystkie moje ustawienia są na epickich, ale jak zmienię je na średnie, to uwaga, nie dość, że się odbijamy, to widać tutaj zielone tereny, mimo że wokół nas nie ma żadnych zielonych terenów. I ktoś, kto wymyślił tego mita, powiedział, że to jest mapa z pierwszego rozdziału.
To jest Meksyk!
To jest Meksyk?
Pustynia, no stary, no ja to rozpoznam z kilometra, widzę te trzy kamienie.
Ty, tu jest droga, faktycznie. Tu są kamienie.
Tak.
Ty, to to jest możliwe nawet, ale Hollywood!
Tego się nie spodziewałem, że zobaczę pierwszy rozdział, ty. I pustynię.
A widzisz, Mano uczy, Mano bawi, a mit potwierdzony. Ale to, co mega fajne, to to, że od dzisiaj i ja będę mógł grać bez problemu na najwyższych ustawieniach w Fortnite. A to wszystko dzięki partnerom dzisiejszego odcinka, czyli marce Epic Games oraz Nvidia. Taką oto potężną paczkę dzisiaj od nich dostałem, a jest to nic innego jak karta graficzna NVIDIA GeForce R T X cztery tysiące osiemdziesiąt. Obecnie w moim komputerze mam kartę NVIDIA GeForce R T X dwa tysiące osiemdziesiąt. No upgrade jest naprawdę potężny. Z tego co wiem, niedługo ma pojawić się również nowy tryb kreatywny dwa kropka zero, więc boost F P S-ów na pewno się przyda, bo naprawdę mocno liczę na ten tryb. Jak wiecie, w Fortnite mamy też zaimplementowanych bardzo dużo technologii marki Nvidia, a dla mnie najważniejszą chyba jest technologia Reflex. Jest to technologia, której zadaniem jest zmniejszenie opóźnień systemowych, czyli momentu od kliknięcia myszy do pojawienia się reakcji na ekranie monitora. W prostych słowach pozwala ona szybciej widzieć przeciwników na naszych ekranach. Opcja włączone plus wzmocnienie z moich testów działa tutaj najlepiej. Jeśli wy sami w nowym roku chcielibyście zakupić nową kartę graficzną, to oczywiście kartę NVIDIA znajdziecie w sklepie Komputronik. Dużo dostępnych modeli, fajne promocje, polecam gorąco sprawdzić. A my wracajmy do mitów. Podobno za pomocą tego urządzenia jesteśmy w stanie zniszczyć serwery Fortnite.
Ale będziemy tego potrzebowali znacznie, znacznie więcej.
No to budujemy! Robota wykonana, ile ich tu, Kepciu, myślisz, że jest?
czterdzieści tysięcy.
Ja bym obstawiał siedemdziesiąt tysięcy, a siedem tysięcy brakuje mi do miliona, więc suba zostawcie, zanim rzucimy, a my rzucamy na teraz!
Dawaj, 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 dawaj.
Go! Proszę wybuchnąć serwer!
Jak najwięcej, jak najwięcej. Ty, wybucha, wybucha, detonacja jest.
Ty! No, panie, mogę rzucać!
Nie, nie mogę się ruszać.
<laughs> O, teraz pięć dwieście pięćdziesiąt pingu!
Ty bierzesz odpowiedzialność. Ty odpowiedzialność bierzesz za to.
<laughs> Przepraszam, Epic Games, a to jeszcze partner tego odcinka, ja im serwery wybucham. No Kepciu, będzie ciężko z nami.
<laughs> Jezus, co jest?
<laughs> Co się dzieje? Dla takich momentów żyję właśnie w tym Fortnite.
Ło, odlagowało! I dynamit nam zabrało.
Serwer wrócił do normy. No, mit potwierdzony, wybuchliśmy serwer. Podobno na kreatywnym można bardzo łatwo mieć tryb pierwszoosobowy. Wystarczy tylko takie wielkie H zbudować. Ciężkie to było, Kepciu?
Dwie sekundy roboty i to dosłownie.
No, bo ty taki jesteś sprytny. Potem wsiadacie na motorek, podjeżdżacie w to miejsce, macie tryb pierwszoosobowy i podobno pistolet wygląda fajnie.
Big brain.
Ty, no tak średnio.
No hollywoodzko! Stary, jak to wygląda dobrze, a później zobacz, jak strzelasz!
Ty, no dobra, <laughs> fajnie to. Scarrington, trochę bym się oddalił akurat.
O kurde, jak wygląda ten Excalibur hollywoodzko!
No ale Scar też wygląda fajnie. A najlepiej dual beret. Jo, we, weź sobie dual beretki.
A jak wygląda Kepcio?
Tak, żebym go e, kochał mocno. Nie no, dual berety wygrywają wszystko.
No. Jezus, co ja widzę w tym momencie? Oczy ryby, głowę, ty, co ja widzę? Mózg!
<laughs> Pierwszy raz chyba ci się zdarzyło, co?
<laughs> Przyrzekam.
<laughs> No nie ma co gadać, mit potwierdzony. Podobno da się nieskończenie kręcić na trybie kreatywnym.
Jeden ze sposobów to jest użycie miecza podstawowego, a mianowicie trzeba podejść pod ścianę, użyć supermocy na mieczu, podskoczyć się, złapać. Ty, jakby to nie działało.
No, nie jesteśmy w szoku, bo już to trochę testowaliśmy dzisiaj. Drugim sposobem jest to, żeby naładować kolejny miecz miecza, miecz miecza, użyć go i wspiąć się na górę. No ale jak widzicie, też nie zadziałało. Tutaj panu wychodziło za każdym razem. I ja też pamiętam, że kiedyś coś takiego robiłem już w odcinku i wtedy też wychodziło. No ale prawdopodobnie Epic Games musiało to naprawić, bo próbowaliśmy naprawdę tysiące razy. I tam się nie da wspiąć. To jak byś uznał ten mit?
Yy, obalony.
Podobno jest opcja nieskończonego sprintu i nieskończonego otwierania drzwi.
Jak widzicie, tyle nie było dla mnie problemem.
W takim razie Manojku czas zwiększyć ich liczbę o milion.
O miliard. Robota skończona, ustawiliśmy ich z tysiąc dwieście co najmniej i Kepcio teraz na próbę będzie biegł, więc trzy cztery Kepcio, lecisz!
Ogień! Lecę, lecę, działa, działa, działa!
<laughs>
I ty, serio jakby, co jest? I, ale sprint mi się skończył na końcu.
Dobra, teraz profesjonalista musi sprawdzić. Biegnę!
Dawaj, cwaniaku.
A, okej, czyli tam już bez sprinta się biegło tę końcówkę, bo dobudowaliśmy kilka. Czyli w sumie to nie jest takie nielimitowane.
Ale przynajmniej wygląda hollywoodzko, ty.
No to prawda, więc ja chyba bym zaliczył tego mita. Podobno można zrobić wielkie zwierzęta. Giga dzika zrobimy, Kepciu! Stawiaj go i musisz go powiększyć jak najbardziej się da.
Prosiaka. Jest na maksa.
To już tak... A, jest duży! Okej.
I to jak?
Teraz rozpoczynamy grę i zobaczymy, czy urodzi się taki wielki. Gra rozpoczęta!
Ty, gdzie ta świnia?
I gdzie ta św... A.
O, jest! A, i to jest ta duża świnia.
No. Ty, dwie nawet się zrespiły. No wielkie to one nie są, bym powiedział.
Ej, ty, trzy!
Znam większe rzeczy, nawet na tej mapie są większe rzeczy. Jak jesteśmy już przy prosiakach, to zobaczcie, co zrobił Kepciu.
Jezus! Nie!
<laughs> E, trochę ich tu za dużo, ale jak już nie ma obecnie papryczek w grze, jestem ciekaw, co się stanie, jak prosiak zje papryczkę.
Jestem w raju! Ten prosiak się zjadł!
Mój chyba zjadł. Zjadł!
Zjadł!
I co? Ty no, chyba nie jest napapryczkowany, a twojego nakarmię hotu. Tu.
Dawaj, dawaj, dawaj temu, kto robi.
Jedz.
Zjadł!
I co?
Testujemy! Ty, no nic.
Okej, czyli pewnie dlatego usunęli papryczki, bo nic nie robiły, ale zabawy z dzikami mamy tutaj sporo.
Mit obalony w takim razie.
Jak widzicie, leje deszcz i podobno parasole, które są w Fortnite, nie chronią przed tym deszczem. Kepciu, zapraszam pod parasolkę.
Idę.
Ty no faktycznie, prze <laughs> przekapuje. Jak gdyby nic nas nie dzieliło od tego deszczu.
A co jakby powiększyć ten parasol do takich rozmiarów?
No to jeszcze bardziej przepuszcza. No to nieźle odwaliłeś.
Dramat!
Dramat! No mi to balony jak nic.
O, ale wiertło.
Potężne, Kepciu, gigant. I podobno jest fajny sekret w tym yy, wiertle. Pokazać ci?
Czy, czy ty chcesz mi powiedzieć, że przez cały czas, jak było to wiertło na mapie, to nie wiedzieliśmy o jednej rzeczy?
Podobno, jak usunie się tą ścianę, to pojawia się ukryty pokój.
Co jest?
Ty! <laughs> Ja nie wiedziałem, że naprawdę tutaj coś jest, ale jest totalnie mocny.
Ty! Po jaki sufit, telewizor, do, do, dowodzenie! W takim razie jaki jest mit?
Potwierdzony, Kepciu, potwierdzony. Podobno nie ma limitu motorów na mapie kreatywnej.
A o dziwo innych pojazdów jest, więc w sumie to jest ciekawe.
No, jakby nie było limitu, to by było naprawdę spoko. To co? Bierzemy, kopiujemy i wygrywamy.
A jak?
No i chwilę później motory aż po sam horyzont. Wsiadaj, Kepciu, na jeden.
Jestem właśnie! Stary, to jest tyle motorów!
<laughs> Jedziemy przed siebie.
Ej, to ty jesteś!
Bum.
Stary, tych, tych motorów tutaj jest osiemset, nie?
Wydaje mi się, że więcej niż osiemset, no ale No jest ich naprawdę masa i tak naprawdę tylko pamięć nas tutaj zmusiła do przerwania dodawania kolejnych.
No to na pewno, tu nie ma limitu żadnych.
Więc mit potwierdzony. No ale najwyższy czas wrócić do mapki z początku tego odcinka, gdzie jest Renegade Raider do zdobycia. Na przykład fałdolce też są. Może zacznijmy od fałdolców. Proszę mi dać tutaj je. Error. Niby error, a napisane, że w kilka dni dostanę fałdolce na konto. Będę czekał, na pewno się zjawią. No to zobaczmy, co wymyślą przy Renegade Raider. Wyklikacie lajka i suba, ja klikam F. I zobaczmy, co będzie. Potem mam spróbować. No, całkiem to logiczne. No to poczekam chwilę, może się naprawi. trzydzieści sekund do końca mapki, więc no więcej czasu chyba czekać nie można. Klikam i zobaczmy, co będzie. Oczywiście, że ten sam error. Któż by się spodziewał? No mi to oczywiście obalony. W trybie kreatywnym możecie zrobić wszystko to, a nawet i więcej niż widzieliście w dzisiejszym odcinku. A dla tych bardziej leniwych Epic Games na bieżąco aktualizuje i wybiera najciekawsze gotowe mapy kreatywne. Klikajcie, oglądajcie na teraz to wszystko, trzymajcie się, pa pa!